Słowa. Witam Was w odcinku Krąg Myśli na kanale Prasłowo. Od razu przechodzimy do losowania. Maszyna losująca już się otworzyła. Pokażę Wam. Otworzyła się, już nie ma gumki na niej. Nie ma gumki na maszynie losującej. Maszyna losująca losuje. Zaczynamy. No i ja teraz wkładam rękę, zamykając oczy. Losuję. Możecie zobaczyć sobie. Kultura. Dzisiaj takie słowo będzie. Kultura. Z kulturą na bakier. Co to jest kultura? Albo czym ona nie jest? Kiedyś w Kaliszu, jak robiłem wernisaż, przyszli dziennikarze i zapytali się, czy mogę im coś powiedzieć na temat off kultury. Zdaje mi się, że wiedziałem coś na ten temat, ale zdefiniowałem to po swojemu. Powiedziałem, że jeśli mamy do czynienia z, ze zlepkiem off kultura, znaczy się z wyłączeniem kultury, znaczy się, że nie możemy mówić, że tam jest jakaś kultura, ale możemy mówić o braku kultury. I off kultura, czyli to, co działo się z nami młodymi, którzy dzisiaj mają czterdzieści lat, dwadzieścia i trzy, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat temu, gdy mieliśmy piętnaście do dwudziestego roku życia, tam przez pięć lat tak, tak się wszystko zmieniło, że jak się rodziliśmy, to nie było telef-, nie było telefonów i komputerów, a w połowie naszego życia jest już wszystko. W połowie naszego życia jest już wszystko, więc tak naprawdę ten, ten skok się dokonał tam wtedy, gdy mieliśmy piętnaście lat. I wtedy oni nam wyłączyli kulturę. Oni, czyli ci nasi sławetni twórcy teorii marksistowskich, oni tak naprawdę wyłączyli, bo włączyli, włączając guzik, uruchamiając machinę, tak? Uruchamiając machinę, uruchomili całą, całą historię, która teraz się dzieje. Do czego ja też właśnie namawiam, jeśli ktoś chce coś osiągnąć w przyszłości, albo nawet może inaczej, jeśli ktoś chce osiągnąć dziś, to nie osiągnie tego nigdy.
Żeby coś osiągnąć, trzeba planować. No i kultura też jest planowaniem, tylko dobrym planowaniem. W opozycji do kultury jest cywilizacja, gdyż słowo kultura jest zdefiniowane przez Rzymian jako coś związanego z rolnictwem. Ale jak przyjrzymy się temu słowu po polsku, to jest to kult oracza. A jak popatrzymy sobie na mapy historyczne, to możemy zobaczyć takie mapy, gdzie jest napisane Scytia Królewska i Scytia Oraczy. Oraczy, czyli ci, którzy siali. Ta? W odróżnieniu od pasterzy, którzy właśnie byli królewscy. Bo Kryszna był pasterzem. Więc wszyscy yy, królowie na jego wzór byli też pasterzami. No ale nic, nic, nic w tym dziwnego, bo w przeszłości nie było cywilizacji. Czyli nie było tego hałasu w tle. To, że dzieciaki sobie grają w piłkę, to nie jest yy, wynik cywilizacji, tylko wynik kultury. To jest raz, że to jest kultura fizyczna, a dwa, że wynika ona z faktu, iż w cyklu, w cyklu agralnym są chwile na odpoczynek. Ponieważ widać dokładnie, kiedy trzeba wyjść w pole, kiedy trzeba wyjść do ogrodu, kiedy trzeba wyjść do sadu. Wszystko jest ustalone i z pełną właśnie kulturą, z czcią, namaszczeniem jest wykonywane. Nie ma potrzeby żadnych pośredników typu Kościół. Yy, po prostu obcuje się z, po, poprzez przyrodę z najwyższym Stwórcą, gdyż przyroda jest jego dziełem, żywym dziełem. Ta? Jest żywym dziełem, bo jest wypełniona cała duszami. Cała ta przestrzeń jest wypełniona duszami, ale oprócz dusz w dobie cywilizacji, czyli od momentu upadku kultury, kultura może jeszcze była antyczna, Tak? Ale kultura nie polega na tym, żeby iść na wojnę i zabić swojego wroga. O tym mówiliśmy ostatnio. To nie jest kultura. Ktoś, kto tak robi, jest niekulturalny. To sto procent. Kulturalny człowiek nie będzie podnosił ręki na drugiego człowieka. No tak, ale powiemy sobie, ale co jeśli ktoś jest niekulturalny, a my chcemy zachować kulturę? No ostatnio właśnie, ostatnio właśnie nam Perun wyjaśnił. Perun nam wyjaśnił, lekceważyć. Tak? To w tamtym odcinku we Wedach możecie sobie posłuchać, co powiedział Perun, jak zapytali się go, a co, a co, a co, a co? A on powiedział, zło trzeba lekceważyć. Walcząc ze złem, utwierdzacie zło w jego istocie, w jego jestestwie, w fakcie, że jest. Pokładając na coś swoją energię, to, to, to ze wszystkim tak jest. Ze wszystkim tak jest. Pewna dziewczyna się skarży, tak? Pewna dziewczyna się skarży, że wszyscy chłopcy są tacy sami i ona sobie nie może znaleźć swojego wymarzonego, no bo ci chłopcy są niekulturalni, nie mają za grosz kultury, same chamy i prostaki. No ale odpowiedź jest nie w tych chłopcach, tylko w tej dziewczynie. O, bo ta manifestuje to dla rzeczywistości. Nie ma znaczenia, czy ona myśli o tym pozytywnie, czy negatywnie, o tych gościach, chłopcach. Fakt, że ona myśli, powoduje, że oni się pojawiają. Dla wszechświata słowo nie nie istnieje. Istnieje, może tak, może słowo nie istnieje pod warunkiem, że nie ma innych słów. Ale jeśli się mówi nie może, to dla wszechświata musi zaistnieć nie i musi zaistnieć może. Wszechświat nie patrzy na falę dźwiękową, która wychodzi z naszego aparatu gębowego pojedynczo, tylko patrzy w całości, na całe życzenie. I nie rozpatruje tego za pomocą logiki, tylko za pomocą mechaniki. Po prostu jeśli widzi, że jest kształt wibracji, nie, nie chce, żeby coś się stało, to słowo nie Wybrzmiewa, ale wybrzmiewa też chcę, żeby się stało i jest wymienione jeszcze co. Na przykład, no teraz yy, nie chcę, żebym miał przebitą oponę i w ten sposób przywołuję do siebie i na swój rower ściągam, że będę miał przebitą rowerową oponę. Tak to się działa. No, ale wracając do kultury, tak? Czyli kultura to jest cały bonton i suvreavri, ale w dzisiejszych czasach yy, kultura jest owładnięta przez cywilizację. Ona kiedyś, ta kultura wypływała z właśnie z tego obrządku agrarnego i wszystko dookoła tego się yy, kręciło. I tak jak mówiłem ci, tutaj grający w piłkę i, te, i, i ten fakt, że oni się spotykają i w jakiś sposób integrują i dopuszczane są y, do tego dziewczynki, do chłopców, bo tak w przeszłości y, te grupy były wychowywane osobno, a, ale nie, nie, że w stu procentach, tylko po prostu w czasach szkolno-zajęciowych, nie? W chwilach zajęciowych, więc zajęcia, zajęcia osobno, potem mogą sobie tam robić, co sobie tam chcą. No, ale po prostu jest czas, kiedy nie trzeba iść w pole, nie trzeba iść do ogrodu, nie trzeba robić niczego, a nawet jest zaplanowane, ponieważ coś tam się dzieje na przykład yy, astrologicznego, coś, co ma, wiecie, coś wspólnego z jakimiś planetami, więc będzie jakaś energia i trzeba dać tym dzieciakom, tym dzieciakom się spotkać ze sobą, żeby one się wymieniły, żeby się one wymieniły swoją energetyką, tak? Podczas tej wymiany one będą na siebie patrzeć, będą się sobie uśmiechać, będą puszczać sobie oko, chłopcy będą podbijać do dziewczyn, a dziewczyny będą zlewać chłopców, a chłopcy będą dawać kosza dziewczynom. Więc to wszystko prowadzi do tego, że jest dzięki temu cały czas wysoka kultura, bo kultura jest związana z wychowaniem. Bo ludzie, którzy mają na co dzień do czynienia z hodowlą drzew, kwiatów, yy, zbóż, tak? Yy, ale także zwierząt jak bydło, yy, kury, cokolwiek tam nie hodowali, konie, no to wtedy ci ludzie zaczynają rozumieć, że im więcej przykładają uwagi do wychowywania, czyli do chowu tych zwierząt, tym mają lepsze rezultaty. A po drugie, im dają im więcej swobody tym zwierzętom i im bardziej naturalne są warunki, w których przebywają te zwierzęta w tej niewoli, tak? Tym lepsze są te zwierzęta. Tym większy koń, tym silniejsza krowa, tym silniejszy wół. Jeśli tylko dostarczy mu się to, co on w naturze ma, ale będzie się go trzymało cały czas w tej hipnotycznej uwięzi miłości do człowieka, bo jak wiecie, zwierzęta i natura cała jest stworzona, żeby kochać człowieka w zamian za jego opiekę. Oczywiście umówmy się, że, że natura też potrafi się bronić, też potrafi człowiekowi zrobić krzywdę, bo właśnie w ten sposób natura się broni, tworząc choroby. Przyroda, która objawia się w trzech elementach, objawia się w intuicji, działaniu serca, objawia się w informacji, czyli działaniu umysłu i objawia się w ignorancji, czyli w działaniu ciała, tudzież po prostu pasji, no to to wszystko może być przyatakowane przez, po prostu przez energetykę samej Ziemi, kosmosu, tego naszego Słońca, ale także innych istot i też agral, tych egregorów takich, co w powietrzu gdzieś wiszą, tak? Nasi przodkowie z ich kulturą, czyli z ich wiedzą agralną, o tym, co ja mówię, wiedzieli dlatego, że byli spokrewnieni z, powiedzmy, z, z tymi wielkimi twórcami życia w kosmosie, których hucznie Biblia nazywa aniołami. Tak? To nasi przodkowie. Chociaż to nie jest najistotniejsze w naszych przodkach. W naszych przodkach to, co mówiłem o przodkach, jest najistotniejsze to, że to my jesteśmy naszymi przodkami i ciągle się tylko odradzamy w innych konfiguracjach. No i odrodziliśmy się teraz w takim czasie, że kultura została, kultura została z, z, zastąpiona cywilizacją. Kultura została zastąpiona cywilizacją. Ha. Dziękuję. Aż zasadzę. Cywilizacja Cywilizacja nie pozwala na super wychowywanie potomstwa. Cywilizacja nie pozwala na super wychowywanie potomstwa. Cywilizacja wprowadziła szkołę pruską, tutaj mówię o, o naszych terenach, a za szkołą pruską cywilizacja wprowadziła szkołę jezuicką, bo jezuici przejęli całą informację po zniknięciu Prus, całą informację tego, te placówki, tą, tą całą wiedzę, ten, ten cały, że tak powiem, no nawet funkcjonariuszy, no. No bo jakże mogło być inaczej, skoro Prusy podlegały Watykanowi, a skoro Prusy nie mogły istnieć, a miały instytucje, no to te instytucje nadal były, tylko teraz już były bezpośrednio pod Watykanem. No. My dostaliśmy ziemię, a Watykan, my jako państwo, ale to tylko hipotetycznie dostaliśmy tą ziemię, ponieważ yy, nawet jeśli na papierze ona jest w granicach, to tymi granicami zarządza coś, co ma władzę nad, władzę nad tymi granicami. No i, a my nie mamy władzy nad tymi granicami, to w ogóle jest też przypadłość cywilizacji, tak? Że cywilizacja z, z jego nauczaniem religijnym, o tym, że możecie sobie czynić z ziemią co chcecie, bo Bóg wam wybaczy. Czy ja wiem, czy Bóg wam wybaczy? Czy Bóg nam wybaczy? Bo przecież ja też jestem częścią tej cywilizacji, żyję w tym obłędzie tak jak wy, nie? O, dzieci się cieszą, to jest najważniejsze. One mają szansę być normalne. Tylko że właśnie cywilizacja chce się do nich dobrać. Kultura by nie pozwoliła, kultura by wydobyłaby z nich y, najlepszych. I wtedy kultura, jak cywilizacja właśnie spowodowała upadek, tak kultura by spowodowała, żeby znowu było super stado. Znowu bylibyśmy y, najlepszymi istotami na Ziemi, nie pod względem informacji i wydobytej, y, wydobytych z ziemi surowców, tylko pod względem informacji w sensie inter, internetowej informacji, tylko pod względem, bylibyśmy najlepsi pod względem fizycznym, psychicznym i duchowym. Nie potrzebowalibyśmy, gdybyśmy żyli w kulturze, to kultura wytwarza super człowieka, czyli istotę zdolną do terratransformowania Ziemi za pomocą swojego umysłu, do telepatii, do telekinezy. To kultura to wszystko wytwarza i teraz ktoś, kto odbiera nam kulturę, odbiera nam to wszystko. To, o czym ja mówię, gdzie to jest, no to jest zapisane w Wedach. W Wedach, czyli tych informacjach od naszych przodków.
W Wedach jest zapisane, że oni tego uczyli, na, nauczali, że sami to robili. Oczywiście możemy mówić, że to są bajki i w ten sposób cywilizacja pogrąża kulturę. Ponieważ kultura była tak błyskotliwa, że nie potrzebowała zapisywania informacji na papierze, żeby ją zapamiętywać na wieki, ani wykuwania niczego w skale. Kultura najwyższa to jest taka, taka, że zmienia się w ogóle paradygmat o... Jest, jakby ktoś tam sobie myślał, że jest na jakimś czwartym D albo na piątym D, to jest jedynie D, to jest skrót od tego tylnego, tylnej części ciała. To ciągle jest w cywilizacji. Żeby żyć na piątym, szóstym, nie wiem, innym levelu, czyli tak naprawdę w kulturze, to kultura to nie polega na tym, że pójdziemy do teatru w, w garniaku i podjedziemy samochodem pod teatr. Kultura, kultura polega na tym, że jak będziemy widzieli, widzieć papierek, to go wyrzucimy do śmietnika, bo odniesiemy go z ziemi. A kultura najwyższa polega na tym, że nigdy nie rzucimy tego papierka na tą ziemię, bo kto w ogóle rzuca papierek na ziemię? No i teraz dalej, kultura najwyższa powodowałaby, że nigdy byśmy nie chcieli skrzywdzić Matki Ziemi. A my niestety jako cywilizacja ją krzywdzimy. Jesteśmy bardzo niekulturalni. I to, że tworzymy pop, to nie znaczy, że tworzymy kulturę. To wszystko jest pop, popular, tandetne, na sprzedaż, wytworzone w fabryce i niepotrzebne za pięć minut. Także zachęcam do bycia kulturalnym. Jak, yy, ja wiem, że czasami są sytuacje, że bycie kulturalnym jest trudne. Dlaczego kultura, jak pójdziecie do teatru, to nie jest kultura? To jest kultura, oczywiście, tylko że cały ten, cała ta otoczka dookoła tego, co wy wyprawiacie z tym trwaniem w seansie, cała ta otoczka powoduje, że to już nie jest kultura, tylko to jest off-kultura. To już jest cywilizacja. Tak jak mówię, ubieramy się w garnitur i idziemy obejrzeć za pieniądze jakąś sztukę. W przerwie wychodzimy na papierosa, co niektórzy, jeśli chodzi o aktorów, ale też publiczność, jest pod wpływem używek. I najlepiej już dzisiaj, jeśli na scenie będzie odgrywana scena zbliżenia e, seksualnego. To najlepiej. No to to nie jest kultura, rozumiecie? Jeśli mówimy o kulturze sztuki, to jedynie możemy się cofnąć do czasów Homera, który potrafił opisać rzeczywistość najwyższą.
Bo już wiedział, że jest upadek. Przecież oni tam zabili gościa, który im powiedział, że demokracja jest zła. Oni tam zabili gościa, który tak powiedział. Kto zgadnie? I to cywilizacja go zabiła. Cywilizacja, czyli ludzie, którzy mają broń. Rozumiecie? Cywilizacja to jest ludzi, którzy mają broń. To jest cywilizacja. To nie jest okej. Człowiek, który jest kulturalny, to jego scyzoryk służy do tego, żeby co najwyżej ustrugać sobie fajkę albo piszczałkę, na której zagra, żeby za nim poszły zwierzęta. Tak, a jak w najwyższej kulturze Kryszna był pasterzem, to bynajmniej nie zabijał krów na samym końcu. Krowy są święte i to jest właśnie kultura. I wyjściem z cywilizacji, to powiedział yy, Swami Prabhupada. To bardzo ważny odcinek, dlatego musi tak trwać. Yy, Swami Prabhupada powiedział, że wyjściem z cywilizacji jest odstąpienie od mordów krów. Nawet rytualnie. Pamiętacie? I właśnie to, co powiedziałem o najwyższej kulturze jeszcze greckiej, to jest Homer, który napisał, że, że Helios się wkurzył za to, że mu chłopaki urżnęli krowy. Kto wie, gdzie i jakie chłopaki zarżnęli krowy i co się wydarzyło? Proszę bardzo. No właśnie. Ale sytuacja była taka, że oni nawet wtedy, jak urżynali te krowy, w tej najwyższej kulturze, to wymyślili sobie sposób, jak zrobić, żeby te krowy nie uległy, bo właśnie widzicie, w cywilizacji wszyscy cały czas robimy te węzły karmiczne, to co wam mówiłem o tych przodkach, dlatego to jest najważniejsze. Ponieważ te węzły karmiczne powodują, te węzły karmiczne powodują, że cały czas musimy się odradzać i cały czas musimy spłacać swoje długi. A przecież nikt tego nie chce, żeby się ciągle kręcić w korze, w kole samsary i nie móc z tego wyjść, tak? Także najwyższą kulturą jest odstąpienie od mordowania krów. Ponieważ zamordowana krowa ma ochotę na zemstę. Krowa jest y, ostatnią, najwyżej wcieloną istotą na ziemi. Dalej krowa po śmierci powinna pójść do nieba i stać się planetą.
Jej dusza powinna wstąpić do właśnie rodzącej się w jakimś układzie słonecznym planety. W nagrodę za to, że była krową na ziemi. Za to, że dzieliła się z całą ludzką społecznością swoim mlekiem. Co ona kocha robić w ogóle, bo wiecie, że krowa tworzy więcej mleka niż potrzebuje dla swojego cielaka. Czy nie wiecie tego? I nie ma sensu, że tak powiem, mordowania krów, bo to prowadzi do zguby całej ludzkości. I w tym, i w tym u tego Herodota ci goście jak podchodzili do tych krów, to zrobili tak, że na łbie tych krów wyrżnęli kawał włosów do gołej skóry, tak żeby przez to miejsce wyleciała dusza tego zwierzęcia. I dalej urżnęli to zwierzę w rytuale odpowiednim. Ale najważniejsze było to, że oni wiedzieli, jak zrobić, żeby ta dusza nie łączyła się z nimi w węźle karmicznym, żeby nie chciała wstąpić w ich ród i się na nich zemścić. Bo ona spada, ta dusza spada. Bycie mężczyzną i bycie kobietą to jest pierwszy i drugi stopień, przy czym bycie kobietą to jest drugi stopień. I znowu w kulturze, czyli tam, gdzie byli nasi przodkowie, gdzie jest kult Ra, gdzie jest kult Oracza, kult Ora, tak, gdzie jest kult agralno-solarny, to w tamtym, ale to księżyc też pomaga w wiedzeniu, gdzie i kiedy co sadzić, to w tamtej społeczności oni jeszcze coś czaili, ale i tak postępowali źle. I w ten sposób doprowadzili do tego, że znajdujemy się my dzisiaj tu. Ale ponieważ my jesteśmy wszyscy w tym kręgu samsary, czyli wciąż i wciąż się odradzamy, to odpłacamy za swoje popełnione tam błędy, za swoją spieprzoną kulturę, odpłacamy dzisiaj żyjąc w cywilizacji. Więc jeśli chcemy wyjść stąd, to musimy zacząć zachowywać się kulturalnie. Uj, z każdym <laughs> dniem, z każdym dniem coraz bardziej kulturalnie wobec siebie samych i wobec innych istot, ludzi, tak? A odstąpienie od zabijania krów. Krowy niech nam dają mleko. Niech z tego mleka będzie robione masło.
Niech te masło będzie nawet i za darmo. Albo niech będzie za tyle, co jest, ale niech krowy będą święte. To wtedy będzie kultura. Tyle. Jeśli masz coś do powiedzenia na temat kultury i się ze mną nie zgadzasz, albo coś, albo masz jakąś inną koncepcję. No ja się nie zgadzam na off kulturę, ale teraz robię off z tym nagraniem. A ty? Jakie masz pomysły? Co myślisz o tych słowach? Masz jakieś wizje? Podziel się.